W jednej z piosenek zespołu Owca śpiewamy: Zjednocz Kościół swój, ucz nas Ewangelii. Ale czym tak naprawdę jest jedność? Tyle słyszy się o jedności w rodzinie, o jedności we wspólnocie, o jedności bycia ze sobą samym. Tylko skąd brać przykład na jedność? Jak wnosić ją właśnie w te przestrzenie swojego życia? Dla mnie takim niesamowitym przykładem na jedność jest Trójca Święta. Niesamowita relacja Ojca z Synem, bo Bóg trwa w Jezusie, a Jezus przyszedł na ten świat, umarł za nas na krzyżu, a teraz daje nam swojego ducha, wlewa go w nasze serca. I takim niesamowitym przykładem też jedności jest dla mnie, są dla mnie moi rodzice, którzy wspólnie budują relacje ze sobą, z nami jako dziećmi i wprowadzają właśnie taką harmonię, jedność w cały nasz dom. I tu się pojawia taka niesamowita kolejna rzecz, która pokazuje, że jedność jest też miłością. O niej też mówi ten fragment, że Ty ich umiłowałeś tak, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem. Bóg chce nam dawać swoją miłość. I chce ją dawać poprzez małe gesty w naszym życiu, ale też poprzez rozlanie właśnie takiego ogromu swojej miłości. Miałam taki moment podczas Festiwalu Życia, gdzie miałam bardzo obniżoną taką samoocenę swoją własną. I to był jeden z festiwali życia, gdzie właśnie był pokazany obraz Jezusa Miłosiernego, Jego wzroku, który nieważne, czy jesteś bardziej po lewej stronie, czy bardziej po prawej, czy gdzieś z tyłu, on zawsze jest skierowany na ciebie i na twoje serce. I wtedy był skierowany na mnie, na moje serce. I to było takie bardzo głębokie dla mnie doświadczenie tego, że On faktycznie jest, interesuje Go moje życie i daje mi tą swoją miłość. Przebacza mi grzechy.
I wierzę, że w tej jedności Kościoła, w tej przyszłości Kościoła Bóg chce nam dawać taki ogrom miłości do samego siebie, do drugiego człowieka, ale także chce pokazywać miłość, którą potrafimy Go obdarzyć. I to jest niezwykłe doświadczenie, że my z tej Jego miłości możemy się uczyć i wdrażać ją także w swoje życie. Nazywam się Emilia Machula i w swoim życiu staram się wypełniać wolę Boga. Na co dzień studiuję, pracuję, prowadzę zespół pełnych życia, a także staram się duchowo wspierać Marianki, które rozwijają się w naszej parafii. Zapraszam Cię do rozważania siedemnastego rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś i także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, żeś Ty mnie posłał i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem. I oni poznali, żeś Ty mnie posłał. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.